Rydy.
one thousand H P. Difficulty two.
Moment, moment, czekaj, czekajcie, czekajcie. Czekajcie, ja sobie kupię.
Poszą na chuj.
Let's go. Nie, nie, nie.
Niech ktoś idzie ze mną tędy.
No Marcin, niech, Marcin idzie z tobą.
No.
Zapraszam do lotni.
Jestem.
Ognia.
Ja pierdolę.
A spróbuj tak wylądować przy aucie.
Kurde, no nie wiem. Za wcześnie wyskakuję, nie wiem.
No nie mogłem bota zabić.
Ja też właśnie go nie mogę zabić, oni mają chyba więcej H P teraz.
Ready?
Jawol. To jedę na pakę.
Jedziemy po was, chłopaki.
Ja nie mogę zhakować.
Gdzie wy jesteście? Gdzieś tu? Oni są tu gdzieś?
Czekaj, wychodzę na górę budynku pewnego.
Eee...
Ja jestem na górze.
A... Ktoś do mnie strzela? Ktoś do mnie strzela? Poni... Wszystko?
Jeszcze strzela ktoś skądś.
Z góry. Leży. Wszyscy są?
Jest napisane we got the code, więc powinno być.
No to dawaj, Marcin, na dół. A nie. Kogo tu nie ma?
Ja jestem już na tym, co?
Tomek. Dawaj.
Ready?
Nie.
Zapraszam do środka. Wszyscy?
Tak, znaczy...
Mhm.
<laughs> O, panowie.
<laughs>
<laughs> Bo mi się spadło trochę.
Troszkę się przewróciłem, chłopak.
Prawo, prawo, prawo.
Richt, richt. Richt, richt.
Patrz, widać, że jeździ wapko.
O.
I z pierwszej łapanki kierowca.
Let's go.
Tam wziął te kody.
Co jest kurwa? Czekajcie, przestawię auto gdzie indziej.
No.
Wcześniej odjechałem autem i działało.
Tu musisz gdzieś dać chyba, nie? Tutaj.
No właśnie gdzieś tam są.
Drzwi się otworzyły.
Otworz, otworzył się.
Dobra, wychodź. E Ericht. Gdzie tu trzeba iść? Do tych drzwi?
Nie otwiera... Te, te drzwi jak otworzysz, to jest tam przypał.
To jak otworzysz, to tam są już te... No, to jest przypał.
Chodźcie. Te?
Wiedźmy z kilku stron.
Te, nie te, te białe. Nie wejdziemy z kilku stron.
W sumie.
Trzeba te białe otworzyć. O, właśnie te.
To ogień.
O kurwa! O kurwa, co tu się dzieje? Ale mi tnie. Przecina mi, przecina mi.
Jazda, jazda, kradniemy, kurwa.
Gdzie mamy iść dalej? Idziemy, nie? Nie, chyba za te brązowe.
Sejfu, nie?
Przecież nie zraniłem zakładnika, kurwa. Potrzebny nacisnąłem E.
Tak. Czujesz?
Tak.
Augi tu leczą, jakby ktoś chciał.
Zapraszam.
Dać to gówno.
Aha, dobra, już
Jesz
Pali.
kminiek, kminiek, kminiek.
laserem.
Ho, ho, ho. Jakie dźwięki. Za, za szybko chyba. O.
Ty, odbiłem hostage'a.
Nic nie widzę, mam flesza na mordzie.
Kurwa, oni hostage'a wyjmują, musimy to zrobić tak, żeby go nie wyjęli.
Gdzie są? Ty, bo psy przyjechały.
To ja kradnę, to pilnujcie. Ja kradnę z Marcin. Chodź, Marcin.
Ej, chodź ktoś do mnie.
Jestem, jestem, jestem. Są smoka.
Kurwa, nie da, nie da się wyjść, trzeba pięćset tysięcy zgarnąć.
Kurwa, ale, ale siadł.
Dawać.
Ej, ty. <laughs> A mój się odbił, kurwa, od ściany niewidocznej.
Bierzcie hajs.
Wiesz, wiesz.
Macie?
sto, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście dwadzieścia, trzydzieści, trzysta. Ty, ktoś tu idzie do nas. Aha. Duś, duś E na pieniądzach. Dobra.
To jest buła.
Let's go.
Mogę więcej? Mogę.
Kurwa, jak się nie da trafić.
Gdzie idziemy?
Do auta.
Do auta?
Let's go.
Chyba nam auto gdzieś spierdoliło. A nie, jest.
Tu jest. Dawaj, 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 dawaj i wdzida.
Wszyscy?
Nie.
Tak. Nie.
Nie, kurwa mać.
Ej, psy po lewej, po prawej.
Zbagowałem się. Wyjedź od ze mnie.
Dobra, pakować.
I śpi. I musisz jechać do... Drugą, drugą mańkę chyba.
Który jest?
Jest tam na wprost.
O kurwa, jak ciężko.
Nie trafię go.
Trafiłem.
Niech przystanek.
Spokojnie, panowie.
Ja to rozchładzę, ja to rozchładzę.
Zawsze chciałem być kierowcą autobusu.
A gdzie jedziesz teraz?
On wie, gdzie jedzie, nie denerwuj się.
No wiesz, że tutaj, a nie tam w tunel.
Może chciałem sobie polatać.
No mamy jecha- jechać do helikoptera, tak?
Nie tu.
Kurwa no.
Tam w ten tunel musisz przypierdolić.
W który?
Chyba tam, gdzie ten chłop był?
Tam kurwa miałeś tunel. No.
A mi się wydaje, że dobrze teraz idziemy do helikopterka.
A co z tym zakładnikiem?
Jak
Koła,
Jednak w tunel.
widzicie, rozjebałeś, rozjebałeś się samochód.
koła nam spadły.
Dobra, z jednym się dasz też jechać, spokojnie. Nie wpuszczaj go, jak tak narzeka, niech biegnie za nami, dobrze. <laughs> Zdupcaj mu.
Jak to tam biegnie?
<laughs> Za nami, nie wpuszczaj go. <laughs> Jeszcze kurwa flash, Tomek Marek.
Kto tam biegnie?
Flash na rampę, dziadowi.
Ty, rzeczywiście tunel się otworzył, wcześniej był ciemny.
I...
Myślę, że w lewo, w prawo.
Ty, za nami, za nami, za nami!
Siedzą tam policjanci.
Dobra, poczekaj na niego już.
Przed nami jest, przed nami.
Gdzie? Widzę.
Napierdala tam są.
A ja sobie zmienię tylko broń, poczekajcie.
Są, są wszyscy?
Nie, jeszcze Tomek jest za nami. Nie mam broni tutaj.
Jezus, Tomek, co ty robisz?
Gruby, coś ty zrobił teraz. Odsuń się tym autem.
<laughs>
Odsuń się jeszcze autem. Dobra, zatrzymaj się.
Coś, kurwa, za gruby, żeby wsiąść jesteś?
Mam dziesięć naboi. jedenaście. <laughs> Czekaj, bo biegnie znowu.
Aha.
Gdzie tu wsiąść?
Let's go.
O, widzicie tą skocznię?
Mamy strzelić ten silnik auta, żeby wybuchło coś takiego.
Nasza, jest nasza.
Czekaj, ja wysiądę, strzelę w ten silnik. O Jezu, nie trafiłem.
Z przodu! No, proponuję po prostu spierdalać.
Auto, autobus.
W który samochód miałem strzelić?
Jadą za nami.
Nie wiem, w który. Chłopaki, gdzie wy jesteście?
Jedziemy.
Bo ja jestem jakieś w chuj za wami.
Ten, co w biegu zawki mu łeb strzelił.
Poczekaj na mnie, gruby.
Jadę po ciebie. Sam jesteś gruby.
Lecę, pędzę, lecę, pędzę. O Jezu, jak to auto wygląda.
Gdzież on kurwa jest?
W prawo twoje.
Lewo teraz.
Ale... Aha, tu. Kurwa, mam pięć pestek. Gruby wsiądziesz dzisiaj?
No kurwa, wsiadam.
O kurwa, wysiadłem.
Serio wysiadł?
<laughs>
Nie. <laughs>
Stop, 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 stop. Let's go.
Przyjadę go. Siedzisz na dupach.
Ktoś strzelał?
Ja.
Tego, aha. O.
Czemu to jedzie bez kierowcy? Dobrze, nie daj mu się gruby, zajebiście.
To będzie szybciej z naczepą.
Richt, Richt, chyba Richt. Czemu on się tak kręci?
O, chyba nie tu.
Za, za pociągiem, za pociągiem. <laughs>
Tak jest.
Albo nie za pociągiem?
Drive closer to the train.
Bliżej pociągu.
My friend.
Dobra, czy jedź... Jedź po trakcji, grubas.
Nie wiem, jak pociąg rozjebie.
Będzie dobrze, dobrze, dobrze.
Ej, ja tego nie zrobiłem, samo rzucił. To są kurwa jaja.
No duś gruby to auto. Nieźle, nieźle, nieźle.
A chuj im w dupę. Na bank nie trafimy, na bank nie trafimy. O kurwa.
Tak, rzuca tym autem jak Żydem po pustym sklepie.
O kurwa, pociąg.
To koniec?
No, obrabowaliśmy bank.
Wygraliśmy?
Bipam sobie.